Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne bliźnięta na czytaniu tygodniowym od 25 do 31 marca bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane. <clears throat> Już momencik, kochani, mankiety podwinę. <laughs> Już je przekładam i zobaczymy, co jeszcze w tym tygodniu ciekawego Was może spotkać, jeżeli chodzi o energię. Poniedziałek, oj, dobry był finansowo. Wtorek, arcykapłanka, czyli wiedza. Środa, przemyślenia odnośnie tej wiedzy. Czwartek, dziesiąta denarów. Piątek, 3 buławy. Planujecie wyjazd na święta? Albo oczekujecie jakiegoś gościa? Sobota, rydwan i niedziela, szóstka denarów. No, niektóre bliźnięta mogą być też w pracy, zwłaszcza jeżeli pracujecie w służbie zdrowia. Ale konflikty, piątka buław, ewentualnie potrzeba takiego ogarnięcia się w sobie, zmotywowania do pewnych działań, bo nie chce mi się, jestem już zmęczona, zmęczony, już żyję świętami, wypoczynkiem. Oczywiście, jeżeli święta obchodzicie. No fajny, spokojny tydzień. Dużo będzie pieniążków, fajne rodzinne jakieś plany, wyjazd, coś związanego z domem, z mieszkaniem, z działką. Może będziecie coś kupować, ale raczej wyjazd widzę. Na weekend bliźnięta sobie wyjeżdżają za miasto. <clears throat> Do rodziny bądź do siebie na działkę. Będziecie w podróży. A może święta spędzacie gdzieś w pięknych krajobrazach. Co ja mam tu dopowiedzieć? No może jedynie tą arcykapłankę i tego wisielca. Cesarzowa i 6 buław. No dobrze. Poniedziałek, as denarów. Bardzo dobry dzień na załatwianie wszelkich spraw związanych z finansami. Ktoś tutaj wyjdzie do Was z ciekawą ofertą, propozycją. Warto z niej skorzystać. Może będziecie chcieli coś kupić, zwłaszcza działka, grunt, nieruchomości. Myślicie o zmianie mieszkania, budowie domu. To jest dobry tydzień na podjęcie decyzji i myślę, że do piątku już się zdecydujecie albo konkretnie na daną nieruchomość, bądź na przyjęcie wykonawcy, który coś w tym domu, bądź budując ten dom, będzie działał, tak? A z denarów możliwość podjęcia fajnej pracy, więc te bliźnięta, które szukają pracy, może pojawić się ciekawa oferta. Będziecie na pewno zainteresowani i tutaj może być służba zdrowia z branżą beauty, czyli może <clears throat> jakaś prywatna klinika, salon urody, salon spa, Praca z kobietami, dla kobiet, ale też posada nauczycielska, jakieś kierownicze stanowisko w dużej firmie, więc tutaj może coś fajnego się przytrafić. Spokojny, konkretny dzień bez żadnych jakichś niepokojących wydarzeń. W pracy, jeżeli macie, możecie liczyć na premię świąteczną. Bardzo się ucieszycie, bo macie na co pieniądze wydawać. Co w związkach? W związkach stabilizacja, nadal jesteście żoną albo mężem swojej żony, żoną swojego męża, bądź partnerem partnerki, partnerką partnera. Nic się nie zmieniło w waszych uczuciach, ogromny szacunek, stabilizacja i stałość w uczuciach. Natomiast samotne bliźnięta, czy mają szansę kogoś poznać? Jest jakiś tajemniczy, nieznajomy bądź nieznajoma, tu mi się pokazuje. Może być starsza kilka lat bądź młodsza. Piękna, zmysłowa kobieta, niezależna finansowo. Ewentualnie o was tak myślą panowie, moi kochane panie. Więc tutaj komuś wpadłyście w oko, ale na razie jest to takie ciche, potajemne wzdychanie do was. No może ta osoba wreszcie się namyśli i będzie chciała podbić tutaj wasze serce, jakoś po prostu spróbować zaingerować w tą znajomość. No, może ta osoba bije się z myślami, może boi się, że ma konkurenta bądź konkurentkę, a nawet może tutaj dwie osoby jakoś zabiegają o wasze względy, więc no moi kochani, coś ciekawego może się wydarzyć. No dobrze, we wtorek mamy arcykapłankę i cesarzową. Temat ciąży, więc te bliźnięta, które się starały, które chciały, które naprawdę wyczekiwały tej dobrej wiadomości, dowiedzą się, będąc u ginekologa bądź na badaniach, że spodziewają się dzidziusia. Mama bądź starsza siostra, bądź szefowa, koleżanka z pracy, ale taka naprawdę, z którą dobrze trzymacie sztamę i której możecie zaufać, powierzy Wam tajemnicę, sekret, bądź Wy się komuś zwierzycie i to mogą być jakieś właśnie sekrety miłosne. Bardzo dobry dzień na załatwianie spraw urzędowych, wyjaśnienie jakiejś sprawy. Tutaj może właśnie towarzyszyć mama, na przykład może być też taka sytuacja, że mama zaopiekuje się waszymi dziećmi, żebyście wy mogły sobie tam pozałatwiać sprawy na mieście. Fajny dzień na wizytę u fryzjera, kosmetyczki, żeby zrobić coś dla siebie, zadbać o swoje potrzeby, o swoją wygodę, więc być może bliźnięta, które ostatnio nie miały czasu na to, żeby właśnie czas poświęcić sobie, swoją uwagę na swoje przyjemności, w tym dniu właśnie zaszalejecie. Pojawi się jakaś oferta właśnie, jeżeli chodzi o działkę, grunt, nieruchomość, może pośredniczyć w tym kobieta, ewentualnie samotna kobieta, na przykład ma duży dom, No i sama w nim mieszka, tak? Dzieci dorosłe wyprowadziły się. Może jest po rozwodzie, może już jest wdową, prawda? I chce tą dużą nieruchomość spieniężyć, żeby kupić sobie małe mieszkanko w blokach na przykład, albo mniejszy domek. Więc tutaj taka jakaś oferta. Natomiast może być to taka sytuacja, że jakąś pocztą pantoflową się o tym dowiecie, tak? Jedna pani, drugiej pani, gdzieś tam sąsiadka powie w pracy może, a może właśnie u tego fryzjera będziecie siedziały i właśnie zejdzie się na taki temat i coś, taką informację usłyszycie, więc warto tutaj się tym zainteresować. Wiedza, którą szukacie, znajdziecie i tutaj myślę, że wszystkie sprawy urzędowe pozałatwiacie sobie bardzo pomyślnie. Dobry dzień na zdawanie egzaminów, bardzo dobry dzień na kierowanie się intuicją, to znaczy będziecie wiedzieli, co robić, jak ugryźć temat, żeby było dobrze, żebyście były zadowolone. Udane zakupy, więc może bliźniak się wystroi, ale oczywiście będzie utrzymywał w tajemnicy, ile na to wydał. Co, kochani, w środę? W środę wisielec, więc tutaj myślimy, zastanawiamy się, chociaż dzień trochę postawiony na głowie, więc przygotujcie się na różnego rodzaju zmiany, odwołanie jakichś spotkań, jakieś chwilowe problemy w jakichś sprawach, więc tutaj jeżeli nie musicie, nie załatwiajcie, zwłaszcza żadnych spraw urzędowych, pilnych spraw. Natomiast jest to dzień, gdzie mimo jakichś tam trudności, faktycznie takiego wrażenia, że no, co się dookoła mnie dzieje, no to jest jakieś kuriozum, no nie wiem w ogóle w jakiej jestem rzeczywistości, po prostu wszystko stoi na głowie, będziecie wiedzieli, jak z tego wybrnąć. Dobry czas na przemyślenia, na wizualizację, na planowanie długoterminowe. Dobry dzień na zdawanie egzaminów. Szóstka buław jest to sukces, jest to sława, jest to pokazanie się z jak najlepszej strony, wygranie jakiejś sprawy, zwłaszcza tych, które się wlekły od dłuższego czasu. No i też podjęcie decyzji odnośnie jakiegoś spotkania, więc tak jak powiedziałam, albo Ty, bliźniaku, tutaj się weźmiesz za odwagę i poprosisz kogoś o spotkanie, bądź Ciebie ktoś tutaj będzie chciał bliżej poznać. Wreszcie ruszy do Ciebie z zapoznaniem. No dobrze, moi kochani. W czwartek mamy 10 denarów, więc bardzo dobry dzień na załatwianie spraw finansowych związanych z domem. Jeżeli tutaj zastanawialiście się nad kupnem bądź sprzedażą, może tutaj jakaś osoba musiała się dłużej zastanowić, pomyśleć, to już macie kupca albo wy się zdecydujecie. To jest naprawdę atrakcyjna oferta, zwłaszcza posiadłości, domy, siedliska w takich zakątkach podmiejskich bądź zupełnie za miastem, wieś, plener, las, łąki, pola.
Pustkowie. No niektóre osoby szukają takiego właśnie, takiej swojej pustelni, takiego swojego miejsca na ziemi. Więc tutaj być może będziecie już dyskutować z rodziną, bądź nawet podejmować jakieś <clears throat> przedwstępne tematy finansowe, dogadywać się już jakieś umowy. Dobry dzień na opłaty związane z mieszkaniem, czyli coś tam czynsz trzeba będzie zapłacić. Może właśnie dowiedzieć się w sprawie kredytu mieszkaniowego. Zlecanie jakichś prac remontowych, więc idzie wiosna, a to chcemy zmienić kolor ścian, a to płytek w łazience, może nowe meble, więc tutaj jeżeli jakieś konsultacje z fachowcami, to traficie na kompetentną osobę, która pięknie Wam wykona ten remont. Dziesiątka denarów, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o pracę, więc jeżeli zastanawialiście się nad przyjęciem jakiejś oferty, tutaj wejdziecie w ten projekt. Może być także biznes związany z branżą beauty, to co mówiłam, wygląd zewnętrzny, więc być może też branża odzieżowa, ale też może być współpraca z matką, starszą siostrą, bądź przejęcie biznesu po rodzinach, więc tutaj też takie tematy będą chodziły po głowie, tematy też dziedziczenia, mieszkania, zapisów jakichś spadkowych, przygotowywania się do świąt rodzinnych. I tutaj wydaje mi się, że kogoś bierzecie z rodziny, może mamę, może tatę, może rodziców razem i gdzieś wyjeżdżacie na weekend. Tutaj jest wyjazd. W piątek mamy trzy buławy, więc przygotowania do wyjazdu bądź oczekujecie przybycia gości na dworcu, na lotnisku. Ktoś w sobotę do Was dojedzie, to może być zodiakalny rak, ale niekoniecznie. To może być mama, teściowa, no ktoś z najbliższej rodziny, a może siostra, która mieszka za granicą i dawno się nie widzieliście. Trzy buławy jest to taki fajny czas, gdzie macie wszystko zaplanowane, dopięte na ostatni guzik, że <clears throat> jakieś tematy zostały już podsumowane, decyzje zapadły, więc tutaj też być może chodzi o pracę, że widzicie dalszą współpracę z tą firmą, z tą osobą, wierzycie, że Wam się uda, że będziecie mogli zarabiać, że będziecie mogli tutaj <clears throat> rozwijać swoją karierę. Natomiast te bliźnięta, które mają pracę, będą chciały jeszcze tutaj podjąć jakąś dodatkową, może dodatkowa firma, jeżeli pracujecie na zatrudnieniu, na etacie, bądź odwrotnie, macie swoją firmę, a jeszcze gdzieś chcecie się załapać na jakieś dodatkowe zarobkowanie, ewentualnie biznes rodzinny, biznes domowy, chałupnictwo, praca w domu, rękodzieło, tego typu tematy. W sobotę mamy rydwan, więc będziecie w podróży, bądź gdzieś dojedziecie do celu. Są święta, więc może na święta właśnie do rodziny, może ktoś do Was wyjechał. Będziecie w ruchu, dużo się będzie działo, no te zawody, taksówkarz, kierowca, będziecie mieli co robić. Ale też kierowca karetki pogotowia, tak jak powiedziałam, służba zdrowia, Bądź wszelkiego rodzaju domy opieki, no wszystkie te, wszyscy ci dostawcy, kierowcy, co dowożą jedzenie, prawda, no nam się wydaje, że są święta, ale przecież tyle ludzi po prostu pracuje, więc tutaj na pewno szybko minie Wam dzień, ale już chyba na niedzielę będziecie w domku, bądź odwrotnie, sobota, tutaj jeszcze załatwianie różnych spraw na ostatnią chwilę, jakieś tam zakupy, trzeba na myjkę pojechać, żeby ładnie auto <laughs> wyglądało. Ale z wszystkim się ogarniecie, więc jeżeli tak na tip-top chcecie pozałatwiać sprawy, zaufajcie swojej intuicji naprawdę, żebyście wszystko przypilnowali osobiście, wszystko z grafikiem, odhaczać po kolei, to zrobiłam, tamto zrobiłam, żeby później się w tym wszystkim nie pogubić, ale widzę tutaj sprawność, szybkość, więc nawet jak będą jakieś podbramkowe sytuacje, to jakby wybrniecie z tego słowa mi brakowało. No dobrze, moi kochani, niedziela, szóstka denarów, więc witamy się z gośćmi, siadamy przy zastawionym stole, miło spędzamy czas. Te bliźnięta, które są w pracy, na pewno dobra współpraca, też miło spędzony czas z współpracownikami. Jeżeli się gościcie, no to na pewno nie z pustymi rękami ktoś tutaj przyjdzie, bądź wyjedziecie w gości, więc to tutaj też będą prezenty, będą też jakieś sałatki, ciasta, żeby się troszeczkę dołożyć do tego koszyczka. Możecie liczyć na partnera bądź partnerkę, który Was wspiera, gdzie jesteście postrzegani jako fajną parę, która świetnie do siebie pasuje i no właśnie ten szacunek. Taki szacunek tutaj widzę, miłość i naprawdę takie poszanowanie tradycji, zadbanie o osobę w towarzystwie, żeby tam się czuła komfortowo. No raczej nie będziecie handlować w niedzielę w święta, chociaż może. To jakaś by tu była dobra transakcja, natomiast to jest równowaga w dawaniu i braniu, więc tutaj będzie być może poruszany temat, kto od kogo co dostaje i jak się później jakby odwdzięcza. Pamiętajcie tylko, żeby przy świątecznym stole nie poruszać spraw politycznych, żeby w zgodzie spędzić te święta, nie kłócić się, nie waśnić i nie denerwować. No dobrze, moi kochani, to tyle. Chociaż no jest piątka buław, więc na pewno dojdzie do jakiejś różnicy zdań. Ktoś Wam o czymś nie mówi i moi kochani, od razu powiem, jak wyjeżdżacie na weekend, zabezpieczcie wszystko, bo ktoś może Was obserwować. Nie zapomnijcie dom, mieszkanie, tak? Nie zapomnijcie włączyć monitoringu, jeżeli macie, powiadomić sąsiadów, że wyjeżdżacie, żeby ktoś tam zerknął na Waszą nieruchomość, tak? Bo no, pojawił się ten złodziej. Natomiast jest jakaś nieszczera osoba w Waszej rodzinie, w Waszym otoczeniu, która bardzo Wam zazdrości wszystkiego, bardzo Wam zazdrości. Wydaje mi się, że ta osoba po prostu Ekscytuje się każdą informacją na wasz temat. Nie, tak jakby nie żyła swoim życiem, tylko żyła z waszym życiem. To jest jakiś młody mężczyzna z podznaku też bliźniaka, wodnika bądź wagi, ale niekoniecznie. Bardzo taki mądry, wygadany, fajnie się z nim rozmawia, ale taki no nieszczery, więc uważajcie. I to jest ktoś z kręgów rodzinnych, nawet spokrewniony z wami, bądź mieszkający w waszym otoczeniu, waszego miejsca zamieszkania. Ale na złodziei też uważajcie, zwłaszcza jeżeli wyjeżdżacie na 3 dni, żeby tam nie było jakiegoś powodu, pretekstu, że pamiętajcie, okazja czyni złodzieja, tak? Coś tam zobaczy, że stoi na podwórku, garaż otwarty, drzwi do piwnicy, no to wiadomo, że to kusi, tak? A tak to ogólnie fajny tydzień. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Odsłuchajcie sobie film z Waszym znakiem ascendentalnym. Widzimy się na kolejnym czytaniu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do kolejnego razu.